Czy jest coś takiego w moim życiu, co czuję, że już do mnie nie pasuje, co czuję, że ogranicza moją wolność i uniemożliwia mi dalszy rozwój? Warto też przyjrzeć się swoim relacjom z innymi osobami. Czy utrzymuję pewne relacje z przymusu, z poczucia obowiązku, nie dlatego, że naprawdę chcę i nie dlatego, że są dla mnie dobre i umożliwiają mi stawanie się lepszym człowiekiem, tylko raczej z przyzwyczajenia, może dlatego, że uważam, że tak wypada. Nie można ruszyć naprzód, niosąc ze sobą zbędny bagaż. Więc zostawiamy za sobą tylko to, co do nas przestało pasować, z czego wyrośliśmy jako ludzie. Myślę, że nie jestem jedyną osobą, która zauważyła, że ten kończący się rok był pełen dziwnych zdarzeń, takich, które wcale nie były przyjemne i które przynosiły pewne bolesne przebudzenie. Odkrywaliśmy, że osoby, które wydawały się uczciwe, wcale takie nie są. Odkrywaliśmy, że różne relacje, które mieliśmy, właściwie wcale do nas nie pasują. Odkrywaliśmy, że rzeczy, które robiliśmy z nawyku, myśli, które mieliśmy z nawyku, tak naprawdę wcale nam nie służą. I teraz to nie jest przypadek, dlatego że kończy się właśnie w kalendarzu chińskim Rok Węża. Jeżeli widzieliście kiedykolwiek, w jaki sposób zachowuje się wąż, który potrzebuje zrzucić skórę, to zrozumiecie wszystkie uczucia, które towarzyszyły Wam w tym kończącym się roku węża. Więc może zacznę od początku. Węże znane są z tego, że zrzucają skórę. Robią to nie dlatego, że chcą, tylko dlatego, że życie je do tego zmusza. To wcale nie jest przyjemny ani łatwy proces. Kiedy wąż czuje, że wyrósł ze skóry, którą nosił, dlatego że kiedy wąż rośnie, jego skóra nie rośnie razem z nim. Więc przychodzi taki moment, kiedy stara skóra, którą miał dotychczas, staje się zbyt ciasna, zbyt mała i wąż czuje ból, czuje ograniczenie wolności. I wtedy, ponieważ czuje ból i wie, że to jest moment, w którym jest bardzo wrażliwy na zranienie, to szuka cichego, spokojnego miejsca, gdzie będzie mógł się schronić, kładzie się tam, oczy zachodzą mu mgłą i musi skoncentrować się na tym, co ma przed sobą do zrobienia i pomału zaczyna wychodzić z tej starej skóry, a pod spodem czeka już nowa skóra, większa, która na nim wyrosła.
Symbolicznie, w przenośni, to jest to, do czego zmusza nas ten kończący się rok, czyli rok węża. To jest rok, kiedy musimy pozbyć się tego, z czego już wyrośliśmy, co jest dla nas za małe, zbyt ciasne i dotyczy to wszystkich sfer życia. Dotyczy to na przykład relacji, dotyczy to myśli, przekonań, dotyczy to nawyków, dotyczy to rzeczy, którymi się zajmowaliśmy, dotyczy to również fizycznych, materialnych przedmiotów, którymi otaczamy się na co dzień. Więc pod koniec tego roku węża, który będzie trwał trochę dłużej niż nasz rok kalendarzowy, nasz, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, dlatego że rok węża w kalendarzu chińskim kończy się dopiero szesnastego lutego. I wtedy po roku węża, po roku zrzucania starej, zbyt ciasnej skóry, po roku rozstawania się z tym, co już nie jest dla nas dobre i z czego wyrośliśmy i co trzeba zostawić za sobą, przybywa rok konia, czyli rok działania, ruszania, biegu naprzód. Ale żeby móc ruszyć naprzód i biec w przyszłość, trzeba najpierw zostawić zbędny bagaż, czyli to, co mamy do zrobienia w roku węża. Więc teraz pod koniec roku węża trzeba zadać sobie kilka pytań. Na przykład, czy jest coś takiego w moim życiu, co czuję, że już do mnie nie pasuje, co czuję, że ogranicza moją wolność i uniemożliwia mi dalszy rozwój? To jest właśnie jedna z takich zbyt ciasnych skór, których musimy się pozbyć. Warto przejść się po mieszkaniu i poczuć, czy gdzieś w którymś miejscu, to po prostu poczuć sercem, czy gdzieś w którymś miejscu istnieje energia, która mnie ogranicza. Być może stoi tam przedmiot, który wcale do nas nie pasuje i który czas uwolnić, oddać, otworzyć swoją szafę i popatrzeć na ubrania, które mam. I nieważne, jak długo w tej szafie wisiały, bo jest takie przekonanie, że jeżeli co, nie nosiłam czegoś przez rok, to należy to wyrzucić. Ja myślę inaczej i zgadzam się z tym, co mówi Marie Kondo, japońska specjalistka od uwalniania przestrzeni. Ona mówi, że trzeba każdą rzecz wziąć do rąk i poczuć jej energię. Czy to jest energia, z którą chcę zostać, czy też czuję, że jest w tym, w tym ubraniu coś, co do mnie nie pasuje. Jeżeli tak, to oddaję to, zwracam temu ubraniu wolność. Dziękuję, że było ze mną, ale oddaję komuś, do kogo to ubranie będzie bardziej pasowało. I tak we wszystkich sferach. Czy jest jakaś relacja, na przykład zawodowa, w której jestem ale w które wcale nie czuję się dobrze i to nie jest moja skóra, w której czułabym się dobrze i w której mogłabym się dalej rozwijać jako człowiek. Warto też przyjrzeć się swoim relacjom z innymi osobami. Czy utrzymuję pewne relacje z przymusu, z poczucia obowiązku, nie dlatego, że naprawdę chcę i nie dlatego, że, że są dla mnie dobre i umożliwiają mi stawanie się lepszym człowiekiem, tylko raczej z przyzwyczajenia, może dlatego, że uważam, że tak wypada. To już jest, to już jest ta stara skóra, z której wyrośliśmy. To jest bardzo ważne, dlatego że nie można ruszyć naprzód, niosąc ze sobą zbędny bagaż. Więc zostawiamy za sobą tylko to, co do nas przestało pasować, z czego wyrośliśmy jako ludzie. Zostawiamy za sobą to i rozstajemy się z tym, nawet jeżeli to jest proces nieprzyjemny i bolesny, trudny i wymagający wysiłku, dlatego że to jest coś, co ogranicza nam dalszy rozwój, tak jak zbyt ciasna skóra, w której jeżeli zostaniemy, to będzie nam coraz trudniej, coraz ciaśniej, coraz bardziej nieprzyjemnie i co będzie sprawiało, że będziemy mieli poczucie zniewolenia w życiu, zamiast iść naprzód z poczuciem wolności i radości i spełnienia. Więc to jest czas, ten koniec naszego roku i jeszcze półtora miesiąca, żeby przyjrzeć się wszystkiemu, co mam w życiu, wszystkim osobom, wszystkim relacjom, wszystkim przedmiotom, wszystkim przekonaniom i zastanowić się, czy to wciąż pasuje do mnie, czy ja wciąż w to wierzę, czy też może czas już rozstać się z tym, dlatego że wyrosłam z tego, tak jak wąż wyrasta ze skóry, która staje się dla niego zbyt ciasna. Serdecznie Was pozdrawiam z Bogoty, stolicy Kolumbii w Ameryce Południowej i stąd życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i szczęśliwego, pomyślnego, uwalniającego całą Waszą energię, przeobrażania się z tego, co było, wyrastania z tego, co już jest dla nas zbyt ciasne i do nas nie pasuje, żeby stworzyć nową przestrzeń, nowe miejsce, I w, ty, w tej nowej przestrzeni, w tym nowym miejscu życie umieści to, z czym pójdziemy dalej w przyszłość, co jest dla nas dobre, lepsze i co bardziej do nas pasuje. To prawda, trzeba mieć odwagę do tego, żeby po pierwsze uświadomić sobie, że jakaś relacja, coś, co robię, jakieś zajęcie albo przedmioty, do których jestem przywiązana, że to już w ogóle nie jestem ja, że to nie odzwierciedla ani mojej duszy, ani mojego umysłu, ani, ani moich przekonań, ani tego, dokąd chcę dążyć, i mieć odwagę do tego, żeby odsunąć to od siebie, zostawić za sobą i lekko, lekkim krokiem ruszyć dalej w przyszłość. Z całego serca życzę Wam tego na święta i na Nowy Rok i razem lekkim krokiem wejdźmy w Nowy Rok, który jest przed nami. Serdecznie pozdrawiam.